W Radiu Kielce słuchają Państwo programu Niedzielne Spotkania. Rozpoczynamy kolejny odcinek z serii Szukajcie, a znajdziecie z ojcem Janem Strumiłowskim z Archiopactwa Cystersów w Jędrzejowie. Dziś rozmawiamy o tym, czy istnieje coś takiego jak grzech międzypokoleniowy.
No w ścisłym znaczeniu coś takiego jak grzech międzypokoleniowy nie istnieje. To znaczy my nie jesteśmy odpowiedzialni za duchowe skutki win naszych rodziców. Nie możemy uważać za prawdę czegoś takiego, że ktoś zgrzeszył z moich przodków, prawda, a ja ponoszę konsekwencje w znaczeniu winy, winy duchowej, prawda, bo każdy grzech jest naruszeniem sprawiedliwości i domaga się sprawiedliwości, domaga się kary. Nie może być tak, że ktoś z moich przodków popełnił grzech, a ja jestem winny tego grzechu. Grzech to jest coś indywidualnego, coś osobistego. My odpowiadamy każdy indywidualnie przed Bogiem, żeby w ogóle popełnić grzech, to znaczy żeby być winnym jakiegokolwiek przestępstwa względem Boga, no to trzeba naruszyć prawo Boże i trzeba to zrobić świadomie i dobrowolnie. Prawda? Jeżeli ktoś z moich przodków popełnił grzech, no to mnie jeszcze nie było na świecie, więc ani mojej świadomości, ani dobrowolności nie było, więc to byłoby skrajnie niesprawiedliwe ze strony Boga karać dzieci za grzechy ojców. Tutaj uderzamy w prawdę o sprawiedliwości Boga. Jest natomiast jeden taki grzech, który możemy w pewnym sensie nazwać grzechem pokoleniowym, nazywamy go właściwie grzechem dziedzicznym, to jest grzech pierworodny. Z tym, że znowu to nie jest przekazywanie winy i przekazywanie zobowiązania wobec Boga, ale to jest raczej przekazywanie skutków, jakim no jest wszelki nieporządek w świecie, czyli od chorób, od śmierci, od tendencji do tego, żeby skłaniać się czasami ku temu, co jest złe, no to to są skutki, prawda? I nimi jesteśmy obciążeni.
Mimo wszystko istnieją zwolennicy tej teorii o grzechu międzypokoleniowym, powołują się na konkretne fragmenty w Piśmie Świętym, także już w Starym Testamencie, i upatrują przyczyny na przykład chorób czy różnych nieszczęść w życiu człowieka właśnie w poprzednich pokoleniach.
Zgadza się, są w Piśmie Świętym, w Starym Testamencie takie fragmenty, które mogłyby sugerować o czymś takim jak grzech pokoleniowy. Natomiast przez zwolenników te fragmenty są przytaczane po pierwsze w sposób odarty z kontekstu. Kiedy Pismo Święte mówi, że Pan Bóg będzie karał winy ojców na ich synach do trzeciego i czwartego pokolenia, no to już, prawda, zazwyczaj się nie dopowiada, że będzie błogosławił do tysięcznego pokolenia. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz, szerszy kontekst, prawda? Chociaż niektóre księgi właśnie posługują się tym sformułowaniem, to te same księgi dalej podają, że przyjdzie taki czas i już nadchodzi i już jest, kiedy Pan Bóg nie będzie karał dzieci za winy ich ojców i to przysłowie, które Izraelici powtarzali, ojcowie jedli cierpkie jagody, a dzieciom zdrętwiały zęby, już nie będzie aktualny, ponieważ każdy sam odpowie za swój grzech i to jest wyraz prawdy o sprawiedliwości Bożej.
To skąd takie usprawiedliwianie właśnie chorób, nieszczęść, niepełnosprawności postępowaniem przodków?
Tutaj dotykamy prawdy zawartej w pierwszej części tych fragmentów biblijnych, że jednak Pan Bóg kara grzechy przodków do trzeciego i czwartego pokolenia. Oczywiście to jest semicki sposób wyrażania się. Tu nie chodzi o karę za grzech, tu chodzi o konsekwencje grzechu, które my sami sprowadzamy na nasze dzieci, bo nie da się ukryć, że są takie grzechy, które powodują, że no, nasze dzieci ponoszą konsekwencje za nie. Załóżmy alkoholizm, prawda? Jeżeli ktoś popełnia grzech alkoholizmu, no to jego dziecko jest dotknięte skutkami tego grzechu. Ale nie z tego względu, że nosi jakieś brzemię duchowe, prawda, że w sensie duchowym jest obciążone karą za ten grzech, ale dlatego, że po prostu atmosfera życia rodziców, egzystencja życia rodziców była naznaczona grzechem i to dziecko już właśnie w takim kontekście się wychowywało. Ono zostało po prostu skrzywdzone przez swoich rodziców, natomiast nie możemy domagać się tego, żeby teraz skutki takich grzechów leczyć na sposób duchowy, czyli odprawiać jakieś egzorcyzmy, jakieś modlitwy o uwolnienie, ponieważ skutki one dotyczą sfery psychofizycznej, a nie duchowej.
Pojawiają się takie modlitwy o uwolnienie z tych grzechów międzypokoleniowych. Jak do tego podchodzić?
Kilka lat temu wyszedł dokument Komisji Teologicznej przy Episkopacie Polski na temat takich praktyk, który kategorycznie zabrania takich praktyk i sugeruje episkopatowi, żeby swoich wiernych przestrzegał przed takimi praktykami, ponieważ są one sprzeczne z prawdą Bożą. I to nie tylko z prawdą o Bożej sprawiedliwości, o tym, że my indywidualnie odpowiadamy przed Bogiem za nasze czyny, chociaż czasami skutki grzechów naszych rodziców nas obciążają, ale też to dotyczy no, zaprzeczeniu prawdy chociażby o sakramencie Chrztu Świętym, o zbawieniu przyniesionym nam przez Chrystusa. Jeżeli my uważamy, że na nas ciążą duchowe konsekwencje grzechów naszych przodków, to pojawia się pytanie w takim razie, czym jest chrzest? Jeżeli chrzest jest sakramentem, który gładzi grzech pierworodny, nawet grzech pierworodny i wszystkie grzechy indywidualne, jakie popełniliśmy. I grzechy są zgładzone przez chrzest. Natomiast w modlitwie uwolnienia z grzechu pokoleniowego my staramy się uwolnić z tych konsekwencji skutków duchowych. W takim razie zaprzeczamy, że chrzest nie ma takiej mocy, żeby niektóre grzechy zmazać, a ma taką moc.
Co jeśli spotkamy się z taką modlitwą gdzieś w kościele, środowiskach kościelnych?
Powinniśmy reagować. Reagować i to bardzo ostro. Najlepiej odesłać do tego dokumentu Komisji Teologicznej, bo tam jest bardzo ładnie to wszystko wyjaśnione. No i samemu zasugerować, że to uderza w sprawiedliwość Bożą, uderza w prawdę o sakramencie chrztu, że to uderza w samą Ewangelię, prawda? W Ewangelii też mamy takie wypowiedzi Jezusa, które radykalnie odcinają myślenie o grzechu pokoleniowym, jak chociażby sytuacja, kiedy uczniowie przechadzając się z Jezusem widzą człowieka niewidomego od urodzenia i pytają go, kto zgrzeszył, on czy jego rodzice, że, że jest niewidomy. I Jezus wtedy mówił, ani rodzice, ani on. To nie jest skutek grzechu indywidualnego rodziców, ani jego samego, ale to jest po to, żeby się objawiły wielkie sprawy Boże. I to też jest taka trudna do zrozumienia funkcja cierpienia, ale bardzo często w cierpieniu my no, doświadczamy objawienia Boga, prawda? Widzimy w cierpiącym właśnie oblicze Jezusa Chrystusa.